Polska przestrzeń powietrzna została zaatakowana przez kilkanaście rosyjskich dronów. Polska armia jest kompletnie do tego nieprzygotowana. Nie jesteśmy przygotowani do obrony. Na ten temat wypowiada się Sławomir Mentzen. Bardzo trafnie określa wiele czynników, które mają miejsce. Posłuchajcie, co ma do powiedzenia.
Trwa wojna za naszą wschodnią granicą. Przez 3,5 roku doszło do rewolucji na polu walki. W tym momencie zarówno Ukraina, jak i Rosja produkują miliony, miliony dronów rocznie. Taką osiągnęli zdolność produkcyjną. Miliony dronów rocznie. Polskie wojsko cieszy się, że w wieloletnim zamówieniu zamówiło 10 tysięcy dronów. To jest niepoważne. Jesteśmy absolutnie niegotowi na ten konflikt. Polska przespała poprzednie 3,5 roku. Ja wiem, że wydaliśmy dziesiątki miliardów dolarów na uzbrojenie, które będzie w Polsce za kilka lat. A nawet jak będzie, to co on nam da? Będziemy strzelali do dronów z F-35 albo z Patriotów. Jeden pocisk Patriot to jest koszt 4 milionów dolarów, a jeden dron Shahed kosztuje, nie wiem, 20, 30, 40 tysięcy dolarów. To nie jest obrona antydronowa. Nasze współczesne wojsko jest niegotowe na wojnę, która realnie się toczy za naszą wschodnią granicą. Na wojnę, gdzie się rocznie produkuje już w tym momencie miliony dronów, a my mamy kilkaset i będziemy produkować być może parę tysięcy. Z czego się strzela do dronów? Bo widzimy, że zostały poderwane nasze myśliwce F-16. Jest to wybitnie nieekonomiczny sposób strzelania do dronów. Jedna godzina lotu F-16 kosztuje więcej niż taki dron, nie mówiąc już o uzbrojeniu. Tych samolotów mamy kilkadziesiąt, nie wiadomo, ile z nich jest w ogóle sprawne. W tym momencie jesteśmy niegotowi na masowy atak dronowy. Rosja potrafi w ciągu miesiąca wyprodukować ileś tysięcy, nie wiem, 5, 6, to bardzo szybko rośnie, takich szachidów. Nie jesteśmy w stanie w tym momencie odeprzeć takiego ataku i politycy nic z tym nie robią.